Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w mieście zwanym Stalową Wolą. Nazwa ta pochodzi od Stalowej Woli mieszkańców, y, którzy zamieszkują te oto tereny. Y, Stalowa Wola y, mieści się w widłach rzek Wisły i Sanu. Miasto powstało jako rezultat podpisania pewnych umów handlowych, o których tutaj nie będę wspominał, gdyż w zapisach historycznych jest na nich, na ich temat bardzo niewiele. Natomiast wspomnę, że miasto powstało w pobliżu wsi Pławo między miasteczkami Nisko i Rozwadów. Pierwsze historyczne wzmianki na temat wsi Pławo, na terenie której powstało miasto, pochodzą z pierwszej połowy piętnastego wieku. W pobliskim Przyszowie znajdował się dwór łowiecki króla Władysława Jagiełły, zbudowany przed tysiąc trzysta pięćdziesiątym ósmym rokiem przez Kazimierza Wielkiego. Ziemie te przechodziły z rąk do rąk, od magnatów do hrabiów, ale nie do kasztelanów. Jak wiemy, Stalowa Wola to nie tylko centralny okręg przemysłowy, lecz również przepiękne parki, w których można spędzać aktywnie czas. Znajdujemy się w jednym z tutejszych parków, który jest położony w centralnej części miasta.
Czy już widzisz kształty drzew? A czy rozumiesz ptaków śpiew? Czarna mewa goni białą mewę, chyba rozumiesz, co to znaczy. A czy już słyszysz łoskot fal? Czy cię nie razi słońca blask?
Jak Państwo widzą, można napotkać w tutejszych parkach muzyków, którzy uczą się i dorabiają jednocześnie poprzez publiczne granie na swoich instrumentach. Należy pamiętać, że tych oto muzyków należy wspierać, gdyż kiedyś może się zdarzyć, że będą sławni. Ja to też robię.
Dzięki!
Szatan, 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 oh yeah, oh yeah. Szatan, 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 oh yeah, oh yeah.
Jak Państwo widzą, ten pan, który właśnie udaje się już do swojego domu, spożywał w tym oto parku piwo. Piwo marki Konrad. Piwo to charakteryzuje się, jak tutaj jest zresztą napisane, klasyczną recepturą. Oznacza, że mogło być przygotowane od dziada pradziada. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witam Państwa bardzo serdecznie w mojej kolejnej kulinarnej podróży. Dziś gościmy w pewnym polskim domu, w którym to postaramy przybliżyć się historię polskiego budyniu. Jesteśmy razem z panem Patrykiem. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pan Patryk również będzie brał udział w przygotowywaniu całej oto potrawy, więc zacznijmy. Prawda? Będzie nam potrzebne do przygotowania tego oto budyniu yy, yy, mleko. Tutaj zasłaniam, żeby nie było, prawda, jakie to mleko. Obojętnie jakie mleko, prawda? Mleko nie jest ważne. W naszym budyniu nie znajdzie się pomidor, który mógł zostać sprowadzony z innego kraju, przez to nie wspiera naszej polskiej gospodarki. Dlatego po prostu nie użyjemy go.
Ten ogórek gruntowy, proszę Państwa, nie będzie użyty przy gotowaniu tego budyniu, który będzie, jak myślę, najpyszniejszy na całym świecie.
Również w naszym budyniu nie znajdzie się kiełbasa śląska, która to Została sporządzona według tradycyjnej masarskiej receptury jednego z masarzy, którzy, który znajduje się w pobliskim hrabstwie, prawda? Lub województwie, zależy jak Państwo to ocenią. Jednak w naszym budyniu znajdzie się coś na wyciągnięcie ręki. Jest to mianowicie budyń o smaku śmietankowym, prawda?
Najlepszy na świecie.
Najlepszy na świecie, bo dlaczego najlepszy na świecie? Bo polski. Więc zacznijmy, prawda? Również wspomnę jeszcze, że w naszym oto tajemnym garnku nie znajdzie się produkt, który pochodzi z United States of America, który został przywieziony przez jednego z naszych przyjaciół. Jest na nim napisane Kansas City, ale co tam, co tam, zajmijmy się naszą potrawą, prawda? Do tego oto garnka, który może być zwany również wokiem, lecz na taki nie wygląda, możemy wlać około pół litra mleka, który został y, y, sporządzony i y, y, wybrany przez y, pewną krowę, której jednak nie znamy i która nie będzie w naszym programie, prawda? Y, jak Państwo wiedzą, mleko, które y, podłączymy tutaj na kuchence gazowej, bez dodatku tego oto budyniu po prostu by się zagotowało, więc należy to zrobić. Jak widzą Państwo, musimy to zrobić płynnym ruchem, który teraz oto zaprezentuję. Wow! Wpadło wszystko! Nie mam więcej pytań, więc mogę po prostu mieszać. Mieszam, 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 mieszam. Widzicie Państwo, jak budyń zmienia konsystencję. Jest to spowodowane substancjami, które są w nim zawarte, ale co tam, co tam, yy, prawda, yy, nie jest ważne, jakie są składniki.
Oraz temperaturą.
Ważne, żeby to po prostu smakowało polskiemu turyście, który, jak wiemy, często przebywa na zagranicznych wakacjach. I tak mieszamy przez około dziesięć minut. Budyń ten możemy mieszać z każdym dostępnym przyrządem kucharskim. W tym momencie robię to za pomocą noża, gdyż mój przyjaciel y, po prostu zabrał mi y, mieszadełko, y, dzięki któremu budyń staje się po prostu idealny. Ale nie będę teraz o tym mówił, po prostu skupię się na przygotowaniu tego specjału.
Nie mogą Państwo zapomnieć, czym można nakładać y, ten oto pyszny specjał. Y, Będzie to natomiast y, specjał, który zostanie nałożony chochelką firmy Stainless City E L. Jak Państwo wiedzą, jest to znana firma i rekomendowana w tutejszej Europie. To mieszadełko już nam nie jest potrzebne. Następnie będziemy nakładać to do chochelki. Czy mogę prosić, yy, yy, prawda, chochelkę mam już, ale czy mogę prosić o tą miseczkę? Dziękuję bardzo. Yy, prawda? Nakładamy odpowiednie ilości, yy, czyli porcje tak zwane, jak to mówi się yy, na tutejszych ziemiach Podkarpacia, które to zostały zjednoczone yy, w okolicach Sandomierza, prawda? Yy, nakładamy, należy pamiętać, aby budyń trafił na spód miski, a nie na przykład na jej brzegi. Widzicie Państwo, jest to dosyć trudna technika nakładania, ale yy, chochelkę, która to została stworzona gdzieś w Polsce lub w Chinach, lecz to w tej chwili nie jest istotne. Ważne, aby budyń został nałożony na dno miski. Jest to dosyć y, pracochłonna i ciężka technika nakładania budyniu, y, która wymaga odpowiednich kwalifikacji, y, przez co budyń nie może y, po prostu y, stać na y, brzegach miski. Już mamy dwie miseczki napełnione. Teraz zaczynamy napełnianie trzeciej miski. Jest to o tyle ważne, że trzecia miska jest trzecią spośród czterech misek. Tak, tak, to jest właśnie tak. Widzicie Państwo, długo mi to zajmuje, lecz ścianki nie zostaną y, ogrobiną, y, odrobiną budyniu schlapane. Prawda? Tutaj ani cząstka budyniu nie może się zmarnować. Y, także jak wiemy, w tym budyniu znajduje się y, y, po prostu bardzo dużo cząsteczek y, cukru, który to jest, y, który to jest bardzo specyficzny y, ze względu na swoją budowę. Cukry, jak Państwo wiedzą, y, są potrzebne do y, pozyskiwania y, szybkiej energii z nich, ale nie o tym teraz mowa. W prostym języku chciałem Państwu pokazać, na czym cukry polegają, na czym cukry, w czym cukry są potrzebne, aby, aby budyń mógł się udać, prawda? Cukru do tego budyniu oto nie dodawaliśmy, natomiast zrobię to teraz i cukry, cukier, prawda, najzwyczajny w świecie cukier polski zostanie troszeczkę dodany, prawda? Cyk, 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 cyk. Już mamy cukier w miseczce. Pamiętamy, że w tym momencie, gdy dodajemy cukier, budyń nie może ochlapać misek ścianek, misek ściany naczynia, prawda? Jest to dosyć specyficzny sposób nakładania, ale to jest nieistotne.
Dzień dobry Państwu. Mamy dla Państwa przygotowany przez nas specjalnie budyń, którego teraz Państwo zdegustują. Proszę bardzo.
Spasiba. Thank you.
Dankeschön. Dziękuję bardzo.
Jak Państwo widzą, wśród nas jest tylko jeden Polak, co oznacza, że w takim oto domu polskim większość osób wyjechała za wschodnią lub zachodnią granicę. Jednak to jest bez znaczenia w tym momencie. Sprawdźmy, jak smakuje budyń.
That's really good. I mean, I like it. Yeah, that's really good. Yeah.
Wspaniałe, przygotowane z zegarmistrzowską precyzją. Wykwintne danie, godne najlepszych kuchni świata. Jednym słowem, najlepszy budyń, jaki kiedykolwiek w życiu jadłem.
Sehr gut. Das Beste, was ich je gegessen habe.
<laughs> Сука, блядь.
Oh mein Gott.
It's fucking delicious.
Wie lecker.
Da.
Wyśmienite.
Sowas Leckeres habe ich noch nie gegessen.
Yeah, you're right.
Ich kann es einfach nicht glauben. Dankeschön.
Spasiba. Thank you, sir.
Dziękuję.
Da.